No to co, wraca Daniel Ricciardo do Formuły jeden czy nie? Spróbujemy to rozstrzygnąć. Cześć, to Michał Gąsiorowski, zapraszam na Woku Padoku. Będzie o Danielu Ricciardo, ale pozwolicie, że zanim przejdę do Daniela Ricciardo i jego przyszłości w Formule jeden, to trochę też o Danielu Ricciardo, ale nie do końca. The F jeden Royal Wedding, czyli królewski ślub w Formule jeden, a chodzi o Chloe Stroll, czyli siostrę Lance'a Strolla, która brała ślub z niejakim Scottem Jamesem, czyli australijskim snowboarderem. No i oczywiście ślub był z wielką pompą. Mówię o tym dlatego, nie żeby tutaj <laughs> robić jakiegoś wielkiego pudelka, ale żeby połączyć wątki formułowe oczywiście. No i teraz tak, uwaga, goście dostali upominki, wśród których były czapeczka, czekoladki oraz tequila. Fajny upominek w sumie dla gości. Na ślubie pojawili się ze świata Formuły jeden między innymi Toto Wolff oraz Flavio Briatore. No i był jeszcze, o właśnie, Daniel Ricciardo, który nie dość, że uczestniczył w ślubie, ale został świadkiem Scotta Jamesa, dlatego że panowie bardzo się przyjaźnią, w związku z tym Daniel Ricciardo tam się pojawił. Ślub był w Wenecji, oczywiście w pięknym wydaniu, pływali na łodziach, sesje zdjęciowe, wielka impreza i tyle w sprawie tego ślubu, ale warto było <laughs> odnotować. No to wracając do Daniela Ricciardo, pojawiły się informacje, że Daniel Ricciardo może wrócić do Formuły jeden i to jeszcze w tym sezonie, a to dlatego, że żółtą kartkę otrzymał Nyck de Vries. Otrzymał od samego Helmuta Marko, dostaje trzy wyścigi na to, żeby się wykazać. Dotychczasowe miejsca Nicka de Vriesa czternaste, czternaste, piętnaste, czternaste w sprincie w Baku, nieukończony wyścig i osiemnaste. No, trochę poniżej oczekiwań, biorąc pod uwagę, że Yuki Tsunoda ciągle w okolicach dziesiątego, dziesiąte, jedenaste, jedenaste, dziesiąte. Z drugiej strony myślę sobie, że trochę tego należało się spodziewać, że na początku sezonu może być trochę za Yukim Tsunodą, no ale oczekiwania były większe i ja tutaj też biję się w piersi i się przyznaję, że jednak trochę więcej spodziewałem się po Nicku de Vriesie. Czy będzie w stanie się wykazać w ciągu najbliższych trzech wyścigów, bo takie dostał podobno ultimatum, przed nami Imola, Monaco, Barcelona. Nie będzie tam się łatwo wykazać, tym bardziej, że Yuki Tsunoda jest naprawdę w bardzo dobrej formie i cały czas ociera się o punkty, a te punkty są ważne. Przypominam też, że Williams, Haas, Alfa Romeo i Alfa Tauri są gdzieś tam blisko siebie i będą walczyć pewnie do końca o miejsce w klasyfikacji konstruktorów. No to teraz tak, co może się wydarzyć, jeśli nie wytrzyma tej presji Nyck de Vries? Szczerze mówiąc, trochę mu współczuję, bo niełatwo się jeździ z taką presją, kiedy wiadomo, że każdy kolejny weekend przybliża do ewentualnego odejścia. Trzeba się wykazać, ale nie można też przesadzić, nie można rozbić samochodu, nie można pozwolić sobie na wjechanie w tył samochodu Lando Norrisa, tak jak ostatnio na przykład. W związku z tym jazda z presją nie będzie łatwa. Po takim doświadczonym zawodniku jak Nyck de Vries spodziewałem się, że jednak szybciej wskoczy na ten wyższy poziom, chociaż wiedziałem, że początek no, nie jest tak, że wsiądzie do samochodu i od razu będzie tak szybki jak Yuki Tsunoda. No ale jednak wydawało mi się, że lepiej będzie sobie radzić. No więc tak, Helmut Marko mówi, że Daniel Ricciardo to chyba raczej nie.
I że są inni kandydaci. Ja nie do końca wierzę Helmutowi Marko. Przed Grand Prix Miami był w Faenzy Daniel Ricciardo i tam przymierzał fotel w Alfa Tauri. Później był rezerwowym kierowcą właśnie Alfa Tauri w, w Miami. No i teraz gdzieś tam jest przymierzany. Zostawmy na razie Daniela, Daniela Ricciardo i powiedzmy, jacy jeszcze są kandydaci. Oczywiście Liam Lawson, który jeździ teraz w Super Formule. To jest trzeci zawodnik zeszłego sezonu w Formule dwa. Wygrał debiutancki wyścig w Super Formule w, w Azji. No i tam zajmuje w klasyfikacji generalnej czwarte miejsce. No i jest jeszcze Ayumu Iwasa. No ale co, mielibyśmy dwóch Japończyków w Alfa Tauri? Coś mi się nie chce wierzyć, więc jednak sądzę, że Liam Lawson albo Daniel Ricciardo. No ale teraz tak, co mógłby zyskać, co stracić Daniel Ricciardo? Wiadomo, że przeszedł już bardzo dużo testów w symulatorze Red Bulla i Christian Horner sam mówił o tym, że nabrał jakichś złych nawyków z poprzednich zespołów i musiał wyeliminować te nawyki. Wydaje mi się, że jeśli rozważana jest ewentualna zamiana Sergio Pereza za Daniela Ricciardo kiedyś tam, nie wiem, czy na następny sezon, czy na jeszcze następny, no bo do końca przyszłego sezonu ma ważny kontrakt Sergio Perez, no to gdzieś tam tego Daniela Ricciardo będą chcieli sprawdzić. I teraz dla Daniela Ricciardo z jednej strony to może być ciekawy sprawdzian, z drugiej strony, jeśli nie poradzi sobie na tle Yukiego Tsunody, no to spali sobie już ewentualny powrót do Formuły jeden. Ale jeśli nie spróbuje, to może się okazać, że nigdy takiej szansy nie dostanie. Więc jest w trudnej sytuacji. Myślę sobie, że jeśli dostanie taką propozycję, no to nie będzie marudził, tylko wskoczy do Alfa Tauri i postara się wykazać i pokazać, że jest dobrym kierowcą, a jeśli nie, no to po prostu będzie musiał się pożegnać z Formułą jeden. Co wy sądzicie? Dajcie bardzo proszę znać, jestem ciekawy waszego zdania. Wróci Daniel Ricciardo, czy nie? Czy wróci w Alfa Tauri? Czy też będzie czekać na miejsce po prostu w lepszym zespole? Napiszcie w komentarzach. Dajcie suba, jeśli lubicie ten kanał, bo to oczywiście przydaje się w rozwoju tego kanału. Suniemy w stronę kolejnych celów. No to jeszcze w sprawach ewentualnych transferów Toto Wolff będzie próbował ściągnąć Micka Schumachera do Williamsa, co jest dosyć natura- naturalnym ruchem. Wiadomo, że James Vowles jest teraz szefem Williamsa, że obok świetnego Alexa Albona jeździ tam Logan Sargeant. Nie miał łatwego początku sezonu, ale też nie było źle. Natomiast Toto Wolff będzie naciskać. Wiadomo, że wpływy Toto Wolffa w Formule jeden są ogromne, w związku z tym, jeśli sobie wymyślił coś takiego, to wydaje mi się, że Mick Schumacher ma duże szanse na to, żeby tam się pojawić. Oczywiście wiele będzie zależało od formy samego Logana Sargenta, którego muszę przyznać szczerze polubiłem i no jestem ciekawy, jak będzie sobie dawać radę w tym sezonie. A propos Toto Wolffa, a także Christiana Hornera, kilka takich newsików z życia tych dwóch szefów. Po pierwsze, po odejściu Franza Tosta, Toto Wolff, czyli szefa Alfa Tauri, który odchodzi z końcem tego sezonu, Toto Wolff pozwolił sobie na żarcik, że następny powinien <laughs> być Christian Horner. No tak z przekąsem, wiecie, <laughs> jak to Toto Wolff. Yy, najdłużej panującym szefem zespołu jest właśnie Christian Horner. Drugim najdłużej panującym był Franz Tost. W międzyczasie za to Toto Wolff zaczął wykłady w szkole biznesu Harvardu i bardzo się z tego cieszy i przyznał, że mama w końcu jest z niego dumna, że zajął się jakąś poważną pracą, ale jest zadowolony, dzieli się doświadczeniami z zarządzania takim produktem, jaki jest zespół Formuły jeden Mercedesa. Chętnie bym uczestniczył w takim wykładzie, bo uważam, wydaje mi się, że mogą być znakomite. Z kolei Christian Horner udzielił ciekawego wywiadu w Financial, Financial Times, w którym przyznał, że Adrian Newey prawie puścił Astona Martina z torbami. No bo jak wiecie, Aston, Adrian Newey zajmował się projektem Valkyrie, czyli hypercara produkowanego przez Astona Martina. No i jak, <laughs> jak roztoczył swoją wizję i, i zaczął tam wdrażać różne rzeczy, no to się okazało, że może pójść z torbami po prostu Aston Martin. No i ostatecznie oczywiście spieli ten projekt, sto pięćdziesiąt Valkyrie powstało, tysiąc sto sześćdziesiąt koni mocy, sześć i pół litra, V dwanaście, silnik wspierany motorem elektrycznym, sto sześćdziesiąt koni. osiemnasty na liście najmocniejszych samochodów seryjnie produkowanych na świecie. No i teraz uwaga, bo pewnie nie wszyscy odnotowali, ja chciałbym przy okazji też odnotować, że z powodu kowida zmieniły się plany oznaczania samochodu Red Bulla. Był R B szesnaście, potem wjechał R B zamiast siedemnaście szesnaście B, a później przeskoczyli do R B osiemnaście. No i zaginął R B siedemnaście. I tym R B siedemnaście to jest niedokończona sprawa. Będzie pięćdziesiąt samochodów, które stworzy Adrian Newey, wyścigowych, tylko na tor. No i mają być wyjątkowe, pokazujące pełnię możliwości nie samochodu Formuły jeden, tylko samochodu gdzieś tam poza Formułą jeden, ale super sportowego i to ma być pokaz możliwości Adriana Newey'a. pięćdziesiąt takich samochodów powstanie z silnikami V osiem. General Motors, który jak wiecie przymierza się cały czas do Formuły jeden, do wejścia razem z Mario Andrettim, udzieliło wywiadu, a konkretnie tego wywiadu udzielił Eric Warren, czyli dyrektor wykonawczy General Motors Motorsport, udzielił Autosportowi, w którym poinformował, że oczywiście cały czas wspierają Mario Andrettiego, mają szansę na wejście do Formuły jeden do dwa tysiące dwudziestego piątego roku, natomiast rozważają też produkcję własnych silników. Nie od dwa tysiące dwudziestego piątego, tylko realna data to jest dwa tysiące dwudziesty siódmy. Gdy, jeśli Mario Andretti ze swoim zespołem miałby wejść, no to wtedy Korzystaliby z silników Alpine, a wiadomo, że dla General Motors, dla Cadillaca korzystanie z innego dostawcy silników no jest takie średnio na jeża. <laughs> Wiecie, jak to jest. Inna metka tutaj jakoś nie koresponduje. No więc w związku z tym przymierzają się też do produkcji własnych silników od dwa tysiące dwudziestego siódmego roku i o tym właśnie chciałem Wam powiedzieć. Zbliżamy się do wyścigu na Imoli i Guan Yu Zhou poinformował, że szykuje się bardzo duży pakiet poprawek do Alfy Romeo i że mają tam zyskać nawet kilka dziesiątych sekundy na okrążeniu. Kilka dziesiątych to jest bardzo dużo, wszyscy tam się zbroją i szykują, jeszcze o tym powiem. Natomiast przy okazji Alfy Romeo chciałem też powiedzieć, że wysłuchałem w końcu tego dłuższego wywiadu w Beyond the Grid z Valtterim Bottasem. Dużo fajnych rzeczy opowiada, między innymi o produkcji ginu z ekologicznych upraw w Finlandii i jak powinien smakować dobry gin i nie może palić. Jeśli tam jesteście <laughs> zainteresowani, to posłuchajcie sobie tego fragmentu o ginie, jakie walory powinien spełniać, mieć dobry gin. Natomiast przy okazji został Valtteri zapytany, kto jego zdaniem jest najlepszym kierowcą w stawce obecnej kierowców Formuły jeden i bez chwili wahania powiedział Lewis Hamilton. Nie mam żadnych wątpliwości, że Lewis Hamilton jest ciągle najlepszy. Wiem, wiem, nie wszyscy się z tym zgodzą, ale trudno odmówić Valtteriemu Bottasowi takiego trzeźwego spojrzenia na, na całą sytuację w Formule jeden. Wiem, cały czas się kumplują i to dosyć mocno, jak twierdzi, z Lewisem Hamiltonem, no ale z drugiej strony jest w tym momencie w Alfie Romeo, więc nie jest zależny od wpływów Mercedesa, chociaż, chociaż przyznał się, że w, w czasie, kiedy był w Mercedesie, Toto Wolff nie pełnił funkcji jego menedżera, natomiast kiedy odszedł z Mercedesa i jest w Alfa Romeo, to Toto Wolff wrócił do obowiązków menedżera Valtteriego Bottasa. Ciekawa historia. Uwaga, będziemy mieli co? Nowy format kwalifikacji. Q jeden twarde opony, Q dwa pośrednie opony i Q trzy opony miękkie. Liczba kompletów opon ograniczona w związku z tym z trzynastu do jedenastu. No i to jest oczywiście trochę będzie loterii. Myślę, że jakieś niespodzianki się pojawią. Nie spodziewam się tutaj jakiejś wielkiej rewolucji, ale czasami jest tak, że jeden, niektóre zespoły, niektóre samochody lepiej spisują się na twardszej mieszance niż na tej miękkiej. W związku z tym może się okazać, że jednym ta w Q jeden będzie bardziej pasować, innym mniej. Też przewidywanie zmian między Q jeden, Q dwa, Q trzy okaże się dużo trudniejsze. No może być ciekawie. W związku z tym przypominam, pewnie jeszcze o tym powiem przy okazji zapowiedzi weekendu na Imoli, ale bądźcie tutaj czujni i pamiętajcie o tym. A propos opon Pirelli, Mario Isola poinformował, że pojawi się nowa mieszanka przygotowana specjalnie na Grand Prix Wielkiej Brytanii. Dlaczego? Dlatego, że okazało się, że te nowe samochody Formuły jeden w tym sezonie generują jeszcze większe, jeszcze większy docisk, jeszcze większe przeciążenia działają na opony. No i zaczęli się martwić, że po prostu opony na Silverstone nie wytrzymają. Mieliśmy już różne historie z tym związane. Lewis Hamilton dojeżdżający na trzech kołach. Mieliśmy opony rozerwane w samochodach Ferrari jeszcze wcześniej, kiedy jeździli Ferrari Kimi Raikkonen i Sebastian Vettel. Także rzeczywiście przeciążenia tam są ogromne, prędkości są ogromne. Sekcja Maggots, Beckett daje w kość, Copse również. No i zostanie wprowadzona mieszanka już z technologią przygotowywaną na dwa tysiące dwudziesty czwarty rok i ze względów bezpieczeństwa postanowili te opony wprowadzić. Zostaną przetestowane nie w trakcie tego, tylko kolejnego weekendu. Zespoły dostaną je w Barcelonie na pierwszy i drugi trening i tam będą mogli sprawdzać, jak się zachowują te opony. Teraz, jeżeli chodzi o te przeciążenia, to Mario Isola przytacza, jakie są różnice w czasach okrążeń. Jak sobie weźmiemy czasy pojedynczych okrążeń, to samochody są w tym roku szybsze średnio o jedną sekundę i jedną setną. Jedną i jedną setną sekundy. No to jak przyspieszają o sekundę na okrążeniu, to te różnice są rzeczywiście odczuwalne i dlatego Pirelli postanowiło przygotować specjalną mieszankę. Imola. Wiecie, jak się nazywa ten weekend? To nie jest Grand Prix Emilii Romanii, to nie jest Imola, tylko to jest Formula Uno albo Formula One, właściwie nie wiem, jak w tym wypadku powinno być. Niech będzie, że Formula Uno, Gran Premio del Made in Italy e dell'Emilia Romagna. Tak się nazywa <laughs> ten wyścig. Zapamiętajcie sobie. Więcej o nim powiem w czwartek jako zapowiedź wyścigu. Już Was serdecznie zapraszam i w czwartek chciałbym zorganizować live, taki zapowiadający wyścig, a przy okazji będę miał coś ciekawego dla Was. No i tak, rzeczy, na które warto zwrócić uwagę przy okazji wyścigów na Imoli, to są oczywiście poprawki Mercedesa. Mercedes zapowiada, że zmieni się filozofia sidepodów, boczków, ale to nie tylko o to chodzi. Przebudowane zawieszenie, zmiana wielu elementów, które mają wpływ na zachowanie samochodu. Czy to jest silver bullet, jak mawiają niektórzy? Raczej nie, mówi Toto Wolff, to jest zmiana filozofii i fajnie opowiadał o tym Marcin Budkowski, że jak się zmienia filozofię, to z jedną dochodzi się gdzieś tam na szczyt, jak się wprowadza inną, to trzeba trochę zjechać, żeby wejść na szczyt. Może to być wyższy szczyt, a może być niższy. Nigdy nie wiadomo. No więc przekonamy się, jak będzie z Mercedesem, ale podążają inną drogą. Poprawki Ferrari też się szykują duże. No i co się dzieje z Charlesem Leclerciem, bo trzy rozbite samochody w osiem dni to jednak przesada i coś tam ewidentnie chrzęści i szwankuje. Rywalizacja w Red Bullu, czyli Max Verstappen kontra Sergio Perez. Bardzo jestem ciekawy, jak się rozwinie. Jak odpowie zespół Alpine na to, co powiedział e, dyrektor, e, szef Alpine koncernu, czyli Laurent Rossi, mianowicie, że Nie dowożą po prostu i że jeżeli się spojrzy na wydatki ułożone na ten zespół, no to to jest dużo poniżej oczekiwań i no to też była taka żółta kartka, jeśli nawet nie czerwona, dla Otmara Szafnauera i właściwie całego zespołu. No i ciekawe, jak oni na to odpowiedzą i się zachowają. No i oczywiście nowy format kwalifikacji, o którym wspomniałem. Wielkie dzięki za ten odcinek Woku Padoku. Trzymajcie się, dajcie łapkę w górę, jeśli lubicie ten kanał. Do zobaczenia w takim razie w czwartek. Pa!